Dzień dobry. Znajdujemy się na terenie dawnych zakładów Polmos Kutno. Wcześniej były to zakłady chemiczne. Zakłady te przetrwały bombardowania Niemców, lecz czasy współczesne dwa albo trzy lata temu doprowadziły do upadku tychże zakładów. Na terenie pozostało kilka budynków, które już straszą. Głównym elementem na tym terenie, który przypomina o tym, że były tu faktycznie zakłady, to jest komin. Komin pozostał, bo na kominie <clears throat> wydzierżawione jest miejsce na anteny. Oczywiście nie podejdę tam, bo komin jest monitorowany. Za chwilę przyjadą bagiety. Bo już nieraz tak było. W tamtym roku ktoś próbował podpalić tenże komin z racji mm, manii na pięć G. <laughs> No, tak więc mówię, teren jest puściutki, zarośnięty. <clears throat> Tutaj w tym miejscu znajdowała się portiernia, portiernia. E, tutaj były e, zakłady, właściwie warsztaty naprawcze i garaż chyba. No, a tam były budynki administracji. W późniejszym czasie było tam e, Solanum, prywatna spółka oferująca skażony spiryt do celów technicznych. Portiernia w tamtym roku została podpalona. Były tutaj stosy dokumentacji, która pozostała po zakładzie. Jak można zauważyć, papierów jeszcze leży sporo. Szału to tu już nie ma. Jest tylko jeden e, wielki bałagan. Ładnie tu się jarało, skoro tynki odpadły. <clears throat> Tu stały takie właśnie regały z tymi dokumentami. Mam gdzieś zdjęcie, to wrzucę. Część dokumentacji jeszcze była tutaj. Oczywiście ktoś to <clears throat> pozostawił. Można się dowiedzieć z tego różnych ciekawych rzeczy o tym zakładzie. <laughs> Są też bodajże Karty technologiczne, ale także dokumenty, dla których zakład wysyłał produkcję. Tutaj szału nie ma, idziemy sobie dalej. Jak widać, miejscóweczki bezdomnych, łóżka profesjonalnie wykonane z trelinki, materacy, gąbki właściwie. O, takie tutaj mamy ciekawostki. Przejdziemy się dalej. Tu mamy warsztacik. Na warsztaciku, jak widać, też już wszystko zostało rozkradzione. Zostało akwarium kierownika warsztatu. Była fajna mapa. Mapa została spalona. I tyle. Nie ma już totalnie nic. Wszystkie narzędzia e, inny złom ciężki zostało rozkradzione. Część oczywiście wywieźli przy likwidacji. Zostały tylko lampy. Tutaj przejdziemy do <clears throat> magazynku butli. W magazynku butli mamy ciekawy obrazek. Butle gazowe grożą poważnymi wybuchami i zniszczeniem. W ten sposób nie wolno przenosić butli, gdyż w wypadku upuszczenia może nastąpić eksplozja. Oczywiście tutaj też już nic nie ma. Tutaj przejdziemy. Mieliśmy <clears throat> e, pomieszczenia socjalne i łaźnie. Kibelki. To było pomieszczonko też takiego ochroniarza dodatkowego. Tutaj nie wiem, czy, czy to lustro zostało. Jest, jak widać lustro, podgląd na bramę. Są tutaj fajne plakaty, nie będę pokazywał, bo zablokują na YouTubce. No i będzie tyle z tego filmiku. Obok mamy magazyn i w sumie takie laboratorium spirytusu i odczynników chemicznych. Pomieszczenie w sumie no też już dobrze ograbione.
Chociaż stan jest najbardziej zarąbisty ze wszystkich tych obiektów. Akwarium z taką fajną menzurką po lewej stronie. Kalendarz na dwa tysiące czwarty rok. No i tragedia. Bałagan, o. Etykieciarka. Tak więc obiekt popadł w ruinę. Nikt już tego nie chce. Było to wystawione na sprzedaż, ale jak widać nie ma zainteresowania. Tutaj jest wejście do słynnego schronu w budynku administracji, w późniejszym budynku i biurach Solanum. Wejście do biur, no to nie jest wejście główne, a w biurach, jak to w biurach, bałagan, papiery i tak dalej i tak dalej. Nawet kable już ze ścian zostały powyrywane. Tutaj wejdziemy teraz do <clears throat> głównego wejścia. Główne wejście do budynku, zarazem przelotówka. To jest to właśnie, że złomiarze kradną wszystko na opał. Tu po prawej stronie mamy hol. Hol główny. Tu było takie wejście, jak się odbywały tutaj wesela i innego tego typu mm, zabawy. Pomieszczonko kolejne biurowe. Szkła do oporu. Jak słychać, złomiarze nawet wyciągają rury z podłogi. Zasuszona dracena, co świadczy o tym, że naprawdę nikt tu nie przebywa. Tu po prawej stronie, o, jeszcze jest taka ciekawostka, jakby ktoś chciał Windows dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj była sala. Odbywały się tu wesela, zabawy choinkowe, e, karnawały i tak dalej i tak dalej. Starsi ludzie po prostu pamiętają, co to było. Ja pamiętam, że w sumie to tylko odbywały się wesela. Zabaw żadnych nie pamiętam. Jak najbardziej obiekt jest godny uwagi, bo ściany ma fajne, oprócz tego, że jest do kapitalnego remontu. Tutaj jest tragedia. Tu nawet za sufity się wzięli. Nocami na latarkach wszystko zrywają. Ale oczywiście nikt się tym nie interesuje, bo i po co.
Nie ma tutaj w sumie, moi drodzy, nic. Wszędzie jest tak samo. Bałagan, bałagan, bałagan i jedna wielka tragedia. Nie będę się koncentrował na pokazywaniu Wam śmieci, bo to będzie bez sensu. Tu były e, łazienki, oczywiście wucety i wszystko zostało ukradzione. Tutaj nie ma też już nic. Tak więc tak pokrótce wygląda ten obiekt. Obiekt jest do uratowania, ale niestety no nie ma chętnego. Było to wystawione na sprzedaż. Miała to kupić Castorama. Rozpoczęto rozbiórkę głównych budynków, a te niestety pozostawiono sobie samym. Tutaj na głównych budynkach, gdzie były kolumny rektyfikacji, były fajne elementy miedziane i mosiężne. Prawdopodobnie to nie wyleciało na złom, tylko pojechało gdzieś za granicę, bo to był kapitalny osprzęt do produkcji whisky. No i oczywiście spirytu. Niewiele już tu mówię zostało do oglądania. Mieszkam tu obok tego, ale ja tu nawet już nie zaglądam, bo nie ma po co, jak widzicie. Tak jak zresztą wspomniałem wcześniej, może będzie widać tam na kominie na dole są kamerki, bo bym poszedł jeszcze pod pomieszczenie transformatora i hydrofornię, ale nie będę się wbijał, bo za chwilę będzie patrol. <laughs> Tutaj mówię, wszystko zostało rozwalone. I brama główna, wychodzimy. I to by było, moi drodzy, na tyle. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Hej!